Dzisiaj znów jesteśmy w tej grze, gdzie robimy park rozrywki. No i to będzie jedyny taki raz, że dwa razy w dniu robię 2 dni. Jeden dzień jest, co nie? I kolejny film z tego samego w drugi dzień. No to ostatni raz tak będę robić. No ale już robimy. Najpierw ostatnio zrobiliśmy, jeśli nie oglądaliście ostatniego odcinka, to polecam obejrzeć, bo oglądaliśmy jeden świetny park rozrywki i do tego jeszcze zrobiliśmy nową atrakcję w naszym parku rozrywki, która jest tutaj, jak widzicie, i mam nadzieję, że wam się spodoba ta seria w ogóle, bo to seria będzie. No właśnie, muzykę ściszmy, bo ostatnio było z tą muzyką. Fajnie by było, jakby była taka opcja, że można w ogóle ściszyć calutką muzyczkę, wszystko. Ale nie ma takiej opcji niestety. Znaczy, że muzyczkę, ale nie, że jakieś inne dźwięki. I posprzątajmy tu. Ale powiem wam, że park się powoli rozrasta, to ja za chwilę się z wami widzę. W ogóle na to jest duży popyt, to jest taka kolejka, że to, patrzcie, o tak jedzie. Pokazywałem w chyba odcinku drugim czy trzecim, nie wiem. I że ona tu wjeżdża. No i duży popyt na to jest, a to kosztuje 9 dolarów. Ciekawa, fajna nawet. Przez ten czas pójdziemy do innego parku rozrywki. Już trochę czasu minęło, ale pójdziemy do następnego parku rozrywki. O, tutaj jest taki. I widzę, że fajna atrakcja. Dam łapkę w górę już. Ile za wejście? O, darmowe wejście. No, ciekawe. Tu 12 dolarów. Dobra. Idziemy pierw na ten roller coaster. Za ile on jest? 14 dolarów.
Jedziemy. To taki dla dzieci widzę. Wjeżdżamy i zjeżdżamy. I on jest chyba najdroższy? Nie, najtańszy. Znaczy się. Tu jest takie, no, takie antygrawitacyjne chyba, nie wiem. Nie pamiętam już nazwy. Tam pójdźmy. A potem tu. Dobra, jak to ruszy, to się z wami widzę. I ruszyło. Jedziemy w górę. To widzę chyba takie lekkie będzie. Dobra, idziemy na te bardziej ekstremalne, jeśli można je tak nazwać. Wychodzimy stąd. Stąd nie da się jeszcze wyjść. Dobra, to ja się z wami widzę. Wchodzimy. Dobra, wchodzimy do tego. Nie, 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 nie. Dobra, wchodzimy, wchodzimy. To takie jak w Energylandii, tam jak na pierwszym filmiku mieliśmy chyba. Czy tam drugim. Nie wiem, nie pamiętam już. Ale trzeciego na razie nie będzie, nie wiem kiedy. Może kiedyś będzie, ale na razie nie wiem kiedy będzie.
Dobra, idziemy do kolejnego i tak naprawdę to może dorobimy sobie poza filmem lub coś. Nie wiem. Zobaczę. Na razie jedziemy i kończymy odcinek po tym zjeździe. Dorobię sobie może pieniędzy poza filmem na tą grę. Aha. No to pa.